Cześć, cześć, cześć! Witam się z Wami z przedpremierowym wydaniem książki pana Alka Rogozińskiego. Jest to Zabójczy Kulig. Książkę mam do recenzji od wydawnictwa Filia, a premiera będzie dopiero 8 listopada 2023 roku. No jak tylko przyszło, ja po prostu musiałam się za nią zabrać. Ja teraz mam taką fazę, że pierwsze co przychodzą do mnie książki świąteczne, czytam je jako pierwsze, bo no jakoś tak ten okres czasu, nie wiem, <laughs> robi się po prostu milszy. Ja wiem, że jutro jest 1 listopada i człowiek powinien się smucić, ale właśnie im więcej wyczekuje i się więcej smuci, tym po prostu potrzebuje takiego odrobiny szczęścia, żeby, nie wiem, pocieszyć się, chociaż no tutaj za wiele tego szczęścia to ci powiem Wam, że nie było. Aczkolwiek no, może przejdźmy po prostu do recenzji. Tutaj dodam, że autor fajnie wykombinował w ogóle całą tą książkę. Mamy tutaj ukazaną szóstkę przyjaciół, którzy dostali zaproszenie na wspólny wyjazd w góry. Przyjaźnili się za czasów szkolnych, ale z treści właśnie wyniknie, kto go tak naprawdę w sumie lubił wtedy. I co rozdział, to wkroczymy w życie każdej osoby z osobna, żeby po prostu zobaczyć, co aktualnie robi, jak jej się powodzi i jak w sumie też reaguje na to zaproszenie, czy się na nie wybiera, czy nie. Wspólny wyjazd nie jest jednak zwyczajny, bowiem oni kiedyś w dzieciństwie robili sobie nawzajem kawały i teraz po latach każdy z nich ma wymyśleć coś ekstra, czym zaskoczy po prostu resztę przybyłych. Różnie podchodzą do tego tematu. Jedni wyczekują spotkania, inni jadą, bo dłużej w sumie nie mogą znieść tych nerwów w pracy, jeszcze inni chcą zwyczajnie się spotkać, a jeszcze inni nie są w ogóle przekonani do wyjazdu i nie powiem Wam dlaczego. Poza przygotowaniem, które no niekiedy szło im tutaj trochę opornie, postacie mają dużo czarnego humoru. Nie zawsze są to główne osoby, niekiedy to są bardziej takie postacie poboczne, które tryskają energią i sobie dopiekają, ale ta druga strona aprobuje takie zachowania. Ale był tu jednak ktoś, czyja sytuacja nie była przedstawiona i no długo nie zwracałam na to uwagi, tak jakbym, nie wiem, nie doliczyła się, że szóstka przyjaciół to jest 6 osób. Wiemy też, kto się przygotowuje tutaj na ich przyjęcia i ile dni spędzą ze sobą. I od tego momentu zaczyna robić się nieswojo, gdyż poruszone zostają bardzo osobiste sprawy pewnej rodziny. W czasie, kiedy też lokatorzy się tam rozgoszczą, nadejdzie też później dzień kuligu. Będzie omawiane, jak to ma wyglądać. No i wtedy nasze nerwy będą coraz bardziej napięte, gdyż czytamy takie drobne myśli uczestników, którzy no, mają swoje obawy przed nim i wyrażają się wręcz dosadnie. Dodatkowo dochodzi jeszcze kwestia jedzenia i tu rodzi się pytanie, dlaczego problemem dla kogoś jest, że ktoś nie je mięsa? Czyżby ktoś też miał się o czymś nie dowiedzieć lub dowiedział się za późno? I czy w ogóle każdy z przybyłych jest szczery? I czy w ogóle jest tym, za kogo się podaje? A na końcu, czy możliwe, żeby tak naprawdę komuś tam się coś prawdziwego stało?
Słuchajcie, to jest bardzo, bardzo wciągająca opowieść. Powiem Wam, że tutaj co jakiś czas ktoś wyjawiał rzeczy, które później były kluczowe, ale na które na początku się nie zwracało uwagi. Ktoś tutaj też o tych rzeczach nie wiedział. To było dla niego zaskoczeniem, więc nie zawsze oni sami byli w stanie przewidzieć to, co się stanie. Napięcie naprawdę tutaj rośnie i rośnie, ale mamy na szczęście taki czarny humor, który nieco rozładowuje atmosferę. Wszelkie i wielkie i ogromne przygody, które mają przeżyć przed świętami, no dadzą im się we znaki. Powiem Wam, że w tej książce tak naprawdę może się zdarzyć wszystko. Jak już widzicie, macie duży druk, krótkie rozdziały, macie też klimat świąteczny, ale okraszony kryminalną sprawą. Czy to będzie sprawa ostra, czy nie ostra? No nie wiem, czy ta osoba się już wypowie. <laughs> Niech to będzie dla Was małą podpowiedzią. Książka świetna i bardzo, ale to bardzo Wam ją polecam. Także wyczekujcie, 8 listopad już za tydzień i trochę. <laughs> Żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.